28 lutego klasy trzecie wybrały się na wycieczkę do okina w Rzeszowie. Pełni pozytywnych wrażeń po seansie udali się do Łańcuta, gdzie zwiedzili zamek. Zadowoleni trzecioklasiści z przyjemnością powtórzyli wyjazd. Nie zdemaskuj blew, nie dowierzając uniesz swą brew. Podejdź i sprawdź, co w rękach mam. Zbóż jednym ruchem jak domek z kart. Starasz się zasnąć. Zanim zrobi się znów jasno, wciąż wierzysz, że przejrzałaś mnie, a patrząc z bliska widzisz najmniej. Życie. Padał deszcz tak jak dziś, miałaś uchylone drzwi. Stałem w nich niczym wiec, w zębach niosąc bukiet ścien Zatrzasnęłaś mnie na klucz, wystawiłaś mnie na bruk. Choć rację masz, że nie znasz mnie, jak mogłaś tak dać wkręcić się. Temu pięknemu koszowi zabytkowy, już chyba cztery zrobiłem. Oj, tak. kibelko. Ooo, tam jest jeszcze jeden. Co masz w taki wariusz? Świnaki. Kurczek. Lubię to muszę najechać. A ma cztery oczka, to nie ma cztery majaczy. Czerwony. Co robicie? Siedzimy. Bo no co czekacie? Dziadko na tego nie dałem, no to po co mówicie? Dam tu.